Brygada Łódzka Obozu Narodowo-Radykalnego została poproszona przez mieszkańców małej miejscowości Grotniki znajdującej się w województwie łódzkim, w powiecie zgierskim, o zapewnienie bezpieczeństwa i patrolowanie okolic ośrodka dla azylantów, w którym w ostatnim czasie regularnie dochodzi do różnych ekscesów wywoływanych przez przybyszów ze wschodu, głównie muzułmanów z Czeczenii. Mieszkańcy miejscowości są od dłuższego czasu przerażeni agresywnym zachowaniem imigrantów. Postanowili więc poprosić polskich narodowców z O N R-u o zadbanie o bezpieczeństwo Polaków wobec bierności miejscowych władz. Brygada Łódzka Obozu Narodowo-Radykalnego postanowiła na prośbę mieszkańców Grotnik stworzyć patrole obywatelskie, które przynajmniej w jakimś stopniu poprawią bezpieczeństwo w okolicach ośrodka dla azylantów, wokół którego w ostatnim czasie dochodzi do różnych spięć, kłótni oraz nocnych bijatyk. Fakt powstania takich patroli bardzo nie spodobał się rezydentom tego ośrodka, którzy od razu po pojawieniu się narodowców zaczęli rzucać w ich kierunku obelgami i wyzwiskami. Warto dodać, że w Grotnikach mają wkrótce zostać ulokowani imigranci, którzy przybyli do Europy w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy i na których umieszczenie w ośrodkach na terenie Polski zgodziła się poprzednia koalicja rządząca.